Strzelanie sorki.
A no, wzięliśmy cię za tę potworę, którą jakoś wypuściliśmy.
Siemaneczko, gramy tutaj sobie w Strażników Galaktyki, ciąg dalszy.
Eee, właśnie zauważyliśmy szczotkoboty. Ale daleko.
I mieliśmy wcześniej ten kamień, który o, tutaj odpowiadamy.
Zdrowi i cali. Prysnęło zaraz, jak nas ujrzało, nie Quill?
Rocket, tak jakby wątpię, czy ten rój jest niegroźny. Trochę mi głupio, że to wylazło.
Quill wpakował salwę w ogromne gniazdo robali. Odpadł jakiś kawałek, a z niego wylazł taki fruwający stwór.
Podnieść, co to jest? Znaleziono strój Strażnicy Galaktyki? Uuu. Gdzie my tu mamy stroje? Tutaj, trójkąt. Te stroje są Quilla. A mi się chyba odblokowało tego Groota. I Groot, pokaż stroje. Czy on wygląda jakoś inaczej? Wszystko wygląda tak samo. To jest standardowy, to jest z dwa tysiące czternastego, a tu falownik. Nie, wezmę ten, co znalazłem. Oj, dostałem trofeum pasja kulą, super. A Star Lorda? No przebiorę Star Lorda też. Co ty tu masz? Jakieś szmaty. Ten mi się podoba. Założysz? A, założył, kurczę, jaki przystojniak.
Nie przegapiajcie porządnego złomu. A jak wam braknie kieszeni, improwizujcie. Ten to potrafi. Fajnie by było tworzyć kieszenie.
Już nic nie ma, idę tam do nich. Ciekawy jestem, co to był za kamień. Wygląda jak kamień nieskończoności, ale coś jakby z niego wylazło. Dziwna sprawa. Ale idziemy za chłopakami. No, tam coś jest. Oj, kurczę. Wejdziesz tam? Wejdziesz. Dobra. Tu coś leży.
Hej, Groot! A kiedy martwe Chitauri pływają? Jak im zdjąć stopę z głowy?
Hehe.
Czego, czego nie rozumiem?
Śmieszne bardzo, naprawdę. Mm, jeszcze tutaj sobie na górę wejdę. Nic tu nie ma chyba. Całkiem nieźle na nim leży ten strój. Tutaj jest coś. Wszędzie to jest porozrzucone. A naprawdę nie wiem, jak to wykorzystać. Tutaj coś przeskanujemy, a nic się nie dzieje. O, to coś żółtego.
Za tym dużym czymś jest przejście. Pomóżcie mi to pchać.
Podnośnik Ilba. Antygrawitacyjny podnośnik model B dziewięć. Udźwig tysiąc galaktycznych kilogramów.
Jak tu nas przyłapią, będzie ryfa.
Tysiąc aż.
Jest tylko jedno wyjście.
Czy to miało mi poprawić samopoczucie?
O kurczę. To? Nie chcę spaść, ale... Nie, tam nie będę skakał. Dobra, interakcję robimy tutaj.
Skąd ty tu piękny?
Jestem
Co tu?
Jest cutscenka.
Toż to klasyczny warsztat roboczy model T. Tak solidnych już dzisiaj nie robią. Ej, Quill, to zobaczmy, czy ten piękniś wciąż działa. Może ci ponaprawiam sprzęt. Ej, daj no tę rzecz.
Daj no te rzeczy. Korzystaj z warsztatu z pomocą Rocketa, aby tworzyć bariery. A, to to. Gdy go aktywujesz, wyświetlane są dostępne bariery. Do stworzenia każdego barieru wymagane są określone składniki.
Spoko.
Doskonale.
Zaczynałem mocniej się martwić.
Gwałtowne przeładowanie. Zaneguj czas odnowienia po przegrzaniu się pistoletu żywiołów. I co, mam to wziąć?
Jedno świeżutkie ulepszenie.
O, o. Ale to co, jak stąd sobie pójdziemy, to już tu nie wrócimy? Bo widzę, że tu bardzo dużo fajnych rzeczy jest. No, tutaj już nie mogę tego, bo mnie nie stać. Ale gwałtowne przeładowanie sobie wziąłem. Co tu jeszcze jest? Przyciąganie zasobów opuszczonych przez wrogów leżących do piętnastu metrów od siebie. No, przydatne nawet. A tu szybkie dwukrotne naciśnięcie R dwa ładuje strzał. Zwolnij przycisk, aby wystrzelić pocisk, który spowoduje oszołomienie i zada fizyczne obrażenia. Druga rzecz. A tu szybkostrzelność zostaje podwojona, gdy zdrowie spadnie po... Nie, takie mnie nie interesują. Skanowanie wrogów podczas walki za pomocą wizora. Mm, szybuj pomiędzy celami przez krótki czas, ostrzeliwując je. Chwilowe spowolnienie czasu przy robieniu uniku w ostatniej sekundzie. Drogie, ale stać mnie na styk by było. Unik z rozbiegu, zapobieganie upadkowi dzięki wykonaniu uniku po otrzymaniu nokautującego ciosu. Super cios Quilla, zadanie zabójczego ciosu po użyciu odrzutówek powoduje wypadnięcie z pokonanego wroga dodatkowego zdrowia. Mm. Namierzanie składników za pomocą sygnałów śledzenia i dodatkowego wsparcia wizorem.
To mi się chyba przyda. O, chyba to wezmę. Zwiększanie liczby punktów zdrowia o dwadzieścia. Dobra, ja to biorę.
Dobra, twoje ręce.
To mi się na pewno przyda na bank. Mm, a to już takie droższe widzę. Nie, nie droższe, tylko takie, na które mnie nie stać po prostu. I coś jeszcze sobie weźmiemy. No, nie ma już tego dużo do wyboru, zbiedniałem. A, wezmę to. Będę stawiał na przyciąganie tych, tych wszystkich śmieci.
Twoje cacko.
Coś jeszcze? Nie, biedak. A dobrze, dobrze, już wiem, po co mi te rzeczy. No i teraz mi tłumaczą. Telewizora pomoże ci namierzyć jego dokładną lokalizację. Dobrze.
Aha, jeśli odwalimy cały ten syf, to będzie przejście.
Dobrze, wiedzieć. Tu nic chyba już nie będzie. Jakiś strój nowy.
Ej, a statek jest zacumowany w bezpiecznym miejscu?
O, drugie. Prowadzenie ciągłego ognia powoduje przegrzewanie. Gdy następuje przegrzanie na wskaźniku stygnięcia, pojawiają się zielone obszary. Naciśnięcie R dwa, gdy znacznik znajduje się na tym obszarze, anuluje przegrzanie. Dobra, zobaczmy.
Może mają dość twojego skrzeczenia.
Ach.
No już, Quill, niech te pukaweczki się przydadzą i pomogą nam przelec.
O kurczę, dobre to.
O, o tak! Weszło! I e, dzięki za robotę.
I powiem wam, że joystick jak fajnie mi zareagował.
Dobra, zacznijmy już stąd wypełzać.
Jak miałem już przegrzanie, to aż mi trigger podskoczył.
E, wracając do tej istoty.
Ale jakiej?
I w momencie, kiedy mi podskoczył, puściłem.
Żadnej nie widziałem i z całą pewnością nie ma co mówić.
Zaczęło się opuszczać, wcisnąłem na zielone i ten pistolet tak wystrzelił fajnie. To było dobre, to mi się podobało.
A co tu niby strasznego?
Nie żałuję zakupu.
To stary statek i tyle. Bardzo bezpiecznie, nie?
E, po twojemu może i bezpiecznie. E, jakby się bujało. Dajcie mi kilka chwilek.
Żaden problem. Quill! Ciu!
No, kosmit.
Ech, to jakaś kanciapa ochyctwa! E, wiecie? Ja tu nie jestem sam!
Jakoś rad.
Pięści.
My tu poszukamy drogi.
O, ksiumie!
I co już?
Ale bym coś takiego przyładował ziomkom!
A, nie trafiłem tym razem. O, ale fajnie.
Prosto w papę!
Mogę latać i atakować.
Serio, było paskudne!
Co on robi?
I punkcik dla Star-Lorda!
O kurczę, ale wojownik.
Rocket, nie wiesz, co przegapiłeś! Niepowtarzalne!
Pan do Rocketa? Wreszcie. Dotąd nie było was słychać. Coś, co jest w tej kopalni, rozwala nam połączenie.
Ehe, tutaj coś naprawdę nie gra. A Quill znowu wpadł do dziury.
Naprawdę? Jeszcze cumuje Milano, ale Drax już ruszył was szukać.
A może znajdziesz Lorda przed nami, bo wciąż go nadganiamy.
Bo w końcu będzie trzeba zacząć chodzić za rączki.
Ona jest za niska. Odszukam cię, Quillu. Opisz mi swe otoczenie.
Eee, stare żelastwo, stary osprzęt, jest staro.
Przyjąłem.
Przyjął. A tu coś? Nie, nie, ale warto sprawdzić.
A co oni tu znowu drążyli?
Co to było?
Takie dziwne, skalne jakby kostki, metalowe.
Dobre, to mi się podoba ten atak. A czy coś tam jest?
Znalazłem tu stary osprzęt, Peterze Quillu, lecz ciebie już nie.
Tu jest wyłącznie stary osprzęt.
Jest coś.
Hmm. A może Rocket wie, co to jest?
No, może by mi powiedział coś jakby na plecy albo na klatę. Zapis się zrobił. Nowa znajdźka strażników. Udało ci się znaleźć kręgową jednostkę kontrolną. Na pokładzie Milano Rocket coś tam, coś tam. Lubię znajdźki znajdować. Idziemy dalej. A coś mi się tam świeci. Czy ja tutaj mam ulepszenia? O fajnie, tu są te bariery. Ale nie, nie stać mnie, to czemu mi się tak świeci? Poziomu też chyba nie dostałem. Pokażcie mi lorda. Gdzie on jest? Nie, jeszcze nie.
Poszczęściło się wam?
Nie była to wola fortuny.
I widzę, że tutaj coś leży.
Pohałasuj, Peter. Wtedy cię znajdzie.
Fajnie. Przyda mi się ten skaner.
Drax!
A tam co jest?
Drax!
Ej, nie łaska ściszać Majka, skoro chcesz się drzeć jak poparzony?
Też coś świeci z daleka. A to chyba nie stąd sięgnę. No super. Ten gadżet mi się podoba. O, i dostępne ulepszenia teraz będę miał. To mogę sobie ulepszyć. To.
I to. Wezmę tych skanowania wrogów, zobaczymy, co to jest. Tylko jak to lewa gałka. Nie, nie mogę? E, masz wystarczającą liczbę składników, by wykupić ten bajer. Znajdź stół warsztatowy dla Rocketa, by go stworzyć. Aha. Myślałem, że teraz mogę. Dobra. O, mogę jednak tędy. To sprawdźmy, czy tam wyskoczę. Nie, to jest chyba szyba. To przez tą pękniętą muszę iść. A nie, to nie jest pęknięte. Tutaj.
Halo?
O Boże, to za kosmita brzydki.
O, a co to za dziw?
No dziwny, zabij!
Jak ty mnie znasz? Państwo coś nie umiera! Chyba je tylko trafię!
Zabijaj mocniej!
Zabijam tak mocno jak umiem!
O, trzeba było unik zrobić. Przegrzałem, nie trafiłem. Pasek oszołomienia. A, na chwilę mogę ich obezwładnić przeciwników. O kurczę. Aj, bez uniku będę tym razem. Kopnę cię. Nie, lepiej na odległość.
Masz się, piankowy stworze!
Stój za mną, Peterze Quillu!
O kurde, <laughs>
Ja cię osłonię!
Nie zamierzam się kryć!
bohater. Przebij L jeden, by otworzyć wybór strażników.
Rozwalaj, Drax!
O kurde. No blisko. A to jest jakiś boss chyba. Dobra, lej go D.
Na wielkie problemy, wielkie rozwiązania!
To nic złego prosić o pomoc, Peterze Quillu!
Dzięki, Drax! Punkt za
Odnieś się, Peter!
O kurde, łatwo poszło z Draxem.
tryplasa dostaje drugi tryb, a siebie...
To są plastery? Zostawcie mi coś.
Chyba coś tam będzie!
O, jeszcze jeden. Ej, bez uniku znowu.
Macie pomysł, jak was odnaleźć?
Drax zrobił dziurę w ścianie, poszukaj jej! Niszczyciel do akcji!
Dawaj, znowu.
A, tak.
Jak następna przyleciała.
Moja kolej!
Chyba do statku zaraz wsiądziemy, skoro oni tu są. I teraz jej kolej, tak?
Szarżuj!
O kurde.
Rychło w czas! Krab leży! Muszę sobie zabić coś innego.
To jest współpraca.
Macie Quilla, zieleńce?
I nawet żywego.
Hej!
Nie ma co czekać. Nadgonimy, tylko mamy tu e, piknik.
Milano został niedaleko ostatniego punktu. Pójdźmy do niego i przepatrzmy tę drogę.
Jak moje cudo.
Sam sobie sprawdzisz, o ile tam jakoś wejdziemy.
Co to?
Gdyby to ściągnąć na dół, to może nam wyrówna te brakujące metry.
<laughs> No, będę musiał chyba tym się zająć teraz. A, czyli Gamorę muszę poprosić o pomoc.
Pokaż nam ten parkour, Gamoro!
Na pewno tak nie umiesz.
Parkour.
Uwaga, bo leci!
Fizycznie niemożliwe.
O i teraz co, Drax?
Drax, zdołasz przetargać ten kontener?
Podziwiajcie siłę katatiańskich bojów!
Pokaż. No dawaj, Drax.
Potrzebuję twoich mięśni, Drax.
Oczywiście.
Aha, mam wybrać miejsce. Czekajcie. Ja stąd wyszedłem z góry, tak? A nie, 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 to mi się nawet świeci tutaj. O.
Gdzieś tutaj.
Zrobione.
Zrobię umę. Chyba będzie okej.
Gdy najdą cię krwawe myśli, przypomnij sobie tę chwilę, zabójczyni.
Będę pamiętać te ślimacze ruchy.
<laughs> A tu chyba był ten element. No, coś tam świeci. Tędy chyba wejdę. Nie? No i chyba Drax będę musiał poprosić.
Przesuń to, stary.
Tutaj spróbujemy.
A możesz go dać tam?
Biorę się za to.
<laughs> Muszę to zobaczyć. O kurde, byle gdzie to kładzie, gdzie ja tylko chcę. I będzie tak dźwigał. Dobry typek.
Dziękuję, stary. Piąteczka ci się należy. Gdzieś jeszcze są te elementy? Nie widać.
Trzeba coś przesunąć, Drax. Połóż to tam.
Zrozumiano.
Dawaj, siłaczu. Za mną, drużyno.
Dobra, Rocket, znowu na wozie.
A to już tu jest.
E? A, tak, bardzo brawo.
Jestem Groot.
A tam wejdę.
Jaka kradzież, skoro tak leży? Przed... O, flurde, o, flurde.
Rocket.
Jestem Groot.
No.
Tak, widzę.
Trzeba wszystko sprawdzać. Tam, tam byłem, tak? Nie wiem. Tam na pewno byłem, a tam nie byłem. Ale czy, czy warto tam iść? O kurde. Aj. O, żyje? No spróbujmy tu wejść. Nie da się. A skaner mi nic nie pokazuje, więc nie wiem, czy jest sens tam włazić. Spróbuję jeszcze tam doskoczyć. Chyba nie dam rady. Jak tu nie dałem rady, to i tam nie dam rady. Ej, padnę. Aj. Ale żyje chłopak. Dobra, idę.
No to mi coś pokazuje.
Rocket?
Być może zlokalizował potwora.
Nawet nie wiemy, jak on wygląda. Mamy strasznie ogólne dane.
Oj, tam ogólne, był pośpiech. To pewnie takie słodkie, małe...
Dziecię koszmaru i grozy.
Kompresor.
Sławna w boju jest Lady Hellbender, więc złowiony okaz winien to odzwierciedlać.
Jak mówię, jakieś straszydło.
Nie do końca. Mnie ujmuje potęga.
To na pewno jakiś słodziak. Babki lecą na słodziaki, nie?
Tak, w całym kosmosie wystarczy pokazać samicy puchatą kulkę, a miękną jej kolana.
Lady Hellbender to niezwykła samica, tylko najgodniejsze stwory goszczą w zachcianka.
Ach, gdybyś widział, jak mała wydra bawi się łapkami.
Trudno mi dyskutować. Gdy krążę po tym wraku, żywię pewne odczucie. Nasz lud nazywa je oczami cienia.
Tak, skoro już o tym i ja czułam, że coś na nas patrzy.
Może to czai się nasza ofiara. Mogę ją powitać.
Dużo tych rzeczy jest do zbierania. Wszędzie leżą.
W sumie widywałam już takie moduły kopalniane, ale czego nie kojarzę, to katatiańskich myśliwców na wojnie.
Tata. Wiadomość. Mm.
Zanim zareagowaliśmy, Thanos posłał najeźdźcze siły do zmiażdżenia naszych flot i fabryk.
Nie będę tego czytał. Jak ktoś będzie chciał, to sobie pauzę włączę.
Przecież musisz wiedzieć.
I co, zostawię tą wiadomość? Nie bierz ze sobą.
Tak, naprawdę to nie. Nie miałam nic wspólnego z działaniami przeciw wam.
Ale sama taktyka jest ci znajoma.
Nie.
Pewnie tam trzeba będzie jechać, ale sprawdźmy wszystko.
Jasne jak słońce. Tak obdarowana Lady Hellbender może służyć nam wartościowym wsparciem.
I co, nic tu nie będzie?
A to jak?
Po co tu wlazłem?
Podobno przy stołach rozmów jej imię stanowi kartę atutową.
Tam coś jest.
Strażnicy Galaktyki mieliby się od teraz zajmować wymuszaniem?
Nie, zaczną nam dawać poważniejsze zadania ze strachu przed jej gniewem.
No więc właśnie, Drax.
A,
Ja!
Ajajajajaj. Kurczę, stresujące. A to co?
Jak sądzicie, czemu z tylu możliwości potwór zajął ten statek?
Nie, no z tym się nic nie robi.
proste, dla żywności.
Może te silniki nadal wibrują, mimo tych wszystkich cykli.
O kurde.
Jakiś wyciek z systemów mógł posłużyć za żywność.
Radiacja tłumaczyłaby te cisze radiowe.
Może na pokładzie zostały jeszcze zapasy żywności.
Głodnyś, Drax?
Dobrze.
Nie, w tym się chyba nic nie robi. Lecimy ekipa do tego szybu.
Wow!
Ostrożnie!
Rocket! Rocket?
Quill, wy to macie wyczucie. Jest towarzystwo!
<laughs> W końcu razem. O, mogę wszystkich teraz, dobra.
To przez ten ostatni tupacz?
Nie, nie stoi jeszcze nawet! Uciasno i...
Jeśli nasz łów nie spożywa, to tylko go tu czeka.
No przede wszystkim nie czekajmy na spożycie!
<laughs> Ale fajnie. Podoba mi się.
Trzeba się przegrupować!
Masz rację! To nie działa!
Co wam się w głowach kręci, co jest?
Tak, tak, tak! Jakbyśmy przebudzili cały statek!
Nawet w porażce jest honor.
Nie poddawaj się!
O, nie trafiłem. Co z wami?
Pa, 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 ta...
Zbiórka gotowa? I co teraz? O, swoją zbiórkę za pomocą L jeden i L jeden. Czyli dwa przyciski naraz, tak?
Ej, chodźcie!
O kurde. Ale akcja.
Zupełnie jakby byli wszędzie i śmiali się z nas.
Odwrót jest niemożliwy.
Nikt nie chce się wycofać, wielkoludzie, ale przyznam, zaflarczyście tu strasznie, Quill.
Śmiej się w obliczu zagrożenia.
Flarciuchy przeciw nam, wszędzie czai się wróg! Pora stawić temu czoła i wreszcie ich załatwić! Czy wszyscy się z nas śmieją? Nie! To ja będę się śmiał! Kto jest ze mną?
Zwycięstwo jest nasze!
Nieźle, Peter!
Boli?
O Boże. Co za akcja. Robiąc akcję strażnicy otrzymacie premię do zadawanych obrażeń. Wybór nie wyświetla spowodował, że premia zostałaby przyznana tylko tobie. Niezależnie od przebiegu zbiórki powoduje ona przywrócenie do życia wszystkich strażników. O kurde.
Peter!
Trzymaj, Groot!
Teraz moja kolej!
Rocket, ulżyj sobie!
No i od razu lepiej.
Muszę zgodzić się z zabójczynią. Żyję po to, żeby niszczyć! Mów modlitwę!
Dobra, ta zbiórka to nie jest naprawdę komiczna.
Czas zapłaty, ziomlak!
Daj im popalić, Rocket!
Rocket jest dobry.
Teraz ci dam!
Gdzie jeszcze?
O tak, pokazałeś!
O chwało!
Ja cię.
Niech przybywa bestia! Rytm ognia krwi trawi me żyły!
Bierz na to pastylki.
Dobra, idźmy. Ostatni stawiamy o tam.
Skąd znasz drogę?
Mam zmysły dostosowane tak, by czuć najlżejsze wibracje.
Poważnie?
Nie, wyświetla mi się na ekranie.
Tam ci poszli, o to co?
Milano jest już chyba zaraz za tymi drzwiami. Kiedy przechodziłam, to było otwarte.
A za drzwi chcecie iść?
Tak, chyba sam się potknąłeś. Najwyraźniej mieczo mama zamyka za sobą drzwi.
Słucham?
Dajcie mi chwilę. A tam na górze pewnie coś jest.
A co zrobimy, jeśli ten stwór okaże się świadomy?
Nie wejdę.
Można by liczyć na jakąś premię.
Nie będziemy więzić niczego, co potrafi narzekać.
Kiedyś polowaliście na listy gończe.
Jestem Groot.
No właśnie, inna sytuacja.
Jestem Groot.
No dobra, grzebaliśmy z Grootem w takich podsystemach i możliwe, że coś załączyłem.
Jestem Groot.
Tylko możliwe. Ale dobra, skoro mogą się zamykać,
Sprawdźmy te ulepszenia. Tutaj było chyba. O, w Peterze. I co? Punkty zdolności. Mam jeden punkt. Czemu nie mogę? Seria rewolwerowca. Czy może potrzebuję więcej punktów? No nie wiem. Może jednak potrzeba więcej punktów. Może ten jeden punkt sprawił, że odblokowałem na pierwszym poziomie umiejętności dla każdego. A teraz potrzebuję dwóch punktów, żeby mieć drugą umiejętność dla każdego. No dobra, to tak to zostawię.
to też i otwierać.
Na chwilę obecną zakończę odcinek. Bardzo mi się podobała walka drużynowa, <laughs> całe to zebranie było komiczne.
Me ostrza tęsknią za krwią potwora.
Pamiętamy, ma być żywcem.
Wystarczyło walnąć dobrą przemowę i wszyscy mają dopalacze.
Tym razem bez wpadek. Nie chcę tu powtórki z Jormot.
Na Jormot to nie wpadka.
I wskrzeszeni zostają.
Nie zgodziłem się tylko z koniecznością istnienia tego Znarks.
I strój zmieniłem dla Star-Lorda i, i Groota, więc myślę, że jest ciekawie.
Otwórz! Drzwi!
Jestem ciekawy, co będzie dalej.
Nie działają na głos te papały.
Piękne widoki, naprawdę.
Podstawą pały jest jej tępość. Nie może być szpiczasta.
Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i na razie.
Quill, można zaprząc twój wizor.